Dzisiaj bardzo krótko informacje ze świata Świadków Jehowy. Otóż ciało kierownicze, miłościwie nam panujące, z dniem 1 października ogłasza, że już nie trzeba będzie nosić maseczek na sali Królestwa. Nie będziemy też nikomu tego przypominać, nie będziemy nikogo nagabywać, mówiąc krótko. No jak dla mnie przyklasnąć, bo te maseczki z mojej perspektywy no niewiele wnoszą, bo jeśli musisz ją mieć w aptece, musisz ją mieć u lekarza, a potem możesz ją zdjąć i macać wszystkie produkty w Biedronce, tłoczyć się na przystankach i gdzie tylko, no umówmy się, że ta ochrona to taka średnia. Tak z mojej perspektywy. Jak ktoś twierdzi inaczej, to spoko, niech sobie chodzi w maseczce, ale ja uważam, że większego sensu to nie ma. A już na pewno sensu nie mają wytyczne ciała kierowniczego. No bo pragnę zauważyć, że jak było 30 stopni i ludzie ledwo oddychali bez maseczki, to oni im powiedzieli, że macie nosić maseczki, bo to służy ochronie. Chociaż w tamtym czasie w Polsce tych przypadków covidowych, czy tak zwanych covidowych, jak chcesz, odnotowywano bardzo niewiele. Więc idzie sezon grypowo-covidowy, tak go nazwijmy. Ludzie będą chorowali jak co jesień. No i ciało kierownicze wpadło na wspaniały pomysł, że to jest czas, żeby pościągać maseczki. Ja się śmieję z tego, dlatego że nie żeby się czepiać, tak jak oni mówią, odstępcy. Nie nosić maseczki to źle. Nie nosić maseczek też źle, nie o to mi chodzi. Ja po prostu w tym, co mówię, staram się być konsekwentny. I staram się, by to, co mówię, miało jakikolwiek sens i logikę, tak? Więc jeśli twierdzę, że maseczki niewiele dają, to one mi niewiele dają zarówno w lato, jak i zimą. A niewolnik twierdzi, że maseczki w okresie, kiedy przeziębień, grypy i covidu jest mało, to trzeba je nosić i się dusić, a z chwilą rozpoczęcia sezonu grypowego można je zdjąć. Wymyślcie mi, gdzie tu jest logika, gdzie tu jest sens, na jakiej podstawie jakich badań, na podstawie jakich statystyk ta decyzja została podjęta. Ja uważam, że oni po prostu czasami siedzą i myślą, co tu zrobić innego niż wszyscy, żeby pokazać, że to jesteśmy my kierowani przez Boga i żeby im pokazać, że nasze decyzje, chociaż są nielogiczne, to jednak warto się do nich stosować i co tylko. No i się zastanawiam, nie? W listopadzie, w grudniu, czy wyjdzie jakiś mądry brat i powie, że widać, że błogosławieństwo w tych decyzjach ciała kierowniczego, zdjęliśmy maseczki, nikt nie choruje.
Może nie będą chorować, bo przestaną aż tak ludzi testować, no. Ale to tylko taka moja dygresja. Jeśli chodzi o te wszystkie właśnie decyzje, które po prostu nie są logiczne i przymuszają szeregowych świadków Jehowy do ślepego posłuszeństwa wobec niewolnika, to ja na ten temat zrobię osobne wideo, wiecie. Mam już kilka linków z artykułów ze Strażnicy przygotowanych. Pokażę wam, jakie pranie mózgu się robi. I ja się bardzo zastanawiam, w którym kierunku to zmierza. Jakie finalnie nielogiczne wskazówki bracia otrzymają i stosowanie się do jakich wskazówek tych nielogicznych będzie takim ostatecznym testem lojalności. Ja nie lubię pisać czarnych scenariuszy, ale obawiam się, że z biegiem czasu te wskazówki będą coraz bardziej idiotyczne, ale i to bardzo dobrze, bo to nam zrobi taki piękny przesiew na braci, którzy jakkolwiek jeszcze myślą w ogóle i na takich, co mózg powiesili na haku i wszystko zawierzyli tak zwanemu niewolnikowi wiernemu i roztropnemu. No, tematów mam, powiem wam, tyle na tapecie, że nie wiem, za który wziąć się najpierw, a czasu niestety mniej ze względu na pracę. Trochę teraz mi dołożyli obowiązków i naprawdę, no, dzień mi leci niesamowicie szybko. Dlatego jak będzie trochę mniej filmów, to się nie gniewajcie, ale obiecuję, że tematy będą ciekawe. Mam nadzieję dla was jak zawsze. Życzę udanego dnia. Życzę, żebyście myśleli, nie dali się nabrać na różne jakieś dziwne pomysły niewolnika, żebyście się nie stali jego niewolnikiem. Trzymajcie się, cześć.